Kończy się pierwszy tydzień nowego roku. Mam nadzieję, że dobrze go zaczęliście. Czas na styczniowy przegląd mangowy. Zobaczymy, co wydawnictwa przygotowały dla nas w tym miesiącu. W trakcie omawiania mang dajcie koniecznie znać w komentarzu, na które tytuły stawiacie. Ja też podzielę się z Wami tą informacją pod koniec filmu. W styczniu Waneko wyda dwadzieścia dziewięć pozycji, w sumie dwadzieścia osiem mang i jedną powieść. Czekają nas cztery nowości, w tym jednotomówka Król Jeleni. W styczniu ukaże się ostatni tom Hiroshimy tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. W bliżej nieokreślonej dacie wydana zostanie powieść Belle, Piegowata Księżniczka i Smok. trzeciego stycznia premierę mają mieć kolejne tomy serii Tankcher oraz Hunter x Hunter. siódmego stycznia ukażą się także dwa tytuły. Będzie to ósmy tom Niebieskiego Pudełka i dwudziesty trzeci tom Jujutsu Kaisen. ósmego stycznia premierę ma mieć wspomniana wcześniej jednotomówka Król Jeleni. dziewiątego stycznia wydany zostanie szósty tom Złudnego Nieba, tym samym przekraczamy już półmetek serii. dziesiątego stycznia przewidziana jest premiera nowości. Będzie to pierwszy tom serii Grzechy rodziny Ichinose od autora pierwszego Grzechu Takopiego. Seria zamknięta jest w sześciu tomach. Tego samego dnia ma się ukazać siódmy tom serii Na kocią łapę. trzynastego stycznia pojawi się trzeci tom serii, która w moim odczuciu spotkała się z bardzo pozytywnym odbiorem wśród polskich czytelników, a mowa o Wyrokach Marii. Dzień później wyjdzie piąty tom Tokyo Revengers, list do Keisuke Bajiego. piętnastego powitamy na rynku szesnasty tom Walkirie Kresu Dziejów, Record of Ragnarok oraz czwarty tom Isekaja, Losy innego świata zależą od korposzczura. Solo Leveling powróci z trzecim tomem w drugiej połowie miesiąca. Premiera manhwy planowana jest na szesnastego stycznia. W tym samym dniu na polskim rynku ma się pojawić pierwszy tom serii Kabukicho Bad Trip Ikeda i Rio. Następnego dnia wyjdzie ósmy tom szalonej serii Marriage Toxin oraz kolejna nowość od Waneko, to jest pierwszy tom serii Złoty Baran. Seria jest zamknięta w trzech tomach i przeznaczona jest dla czytelników w wieku szesnaście plus. Czeka nas tutaj miks dramatu z romansem. Siódmy tom romansu Nawet jeśli rozetniesz mi usta ma się ukazać dwudziestego stycznia. Na ten sam dzień planowana jest premiera siedemnastego tomu mangi Orient. Seria liczy razem dwadzieścia dwa tomy, więc jej zakończenie widoczne jest już na horyzoncie. Powitamy też na rynku szósty tom mangi Kakegurui Twin. dwudziestego stycznia pojawi się drugi tom kultowej serii Katekyo Hitman Reborn. Oryginalnie manga liczy czterdzieści dwa tomy, natomiast w Polsce mamy wydanie zbiorcze dwa w jednym. Teoretycznie tego samego dnia premierę ma mieć kolejny, piętnasty tom mangi G T O, w której śledzimy nauczycielskie zmagania Belfra Onizuki. Seria wychodzi w nowym, powiększonym wydaniu. Na ogólnej rozpisce wydawnictwo zmieniło jednak datę na nieokreśloną.
Na ten dzień planowana jest też premiera szóstego tomu serii Adou. Kolejny dzień otwiera premiera piątego tomu serii Boys Love Therapy Game Restart. dwudziestego drugiego stycznia wyląduje też szósty tom serii Przebijający niebo Gurren Lagann. dwudziestego trzeciego stycznia premierę ma mieć ostatni, czwarty tom serii Hiroshima tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty Bosonogi Gen. Przypominam, że jest to wydanie ekskluzywne. Ten tom ma liczyć około pięćset dwadzieścia stron. To naprawdę ważna historyczna pozycja, którą osobiście każdemu polecam przeczytać. dwudziestego piątego stycznia wyjdzie trzynasty tom mangi Yuri to moja praca. Seria jest kontynuowana. Chainsaw Man powróci z osiemnastym tomem trzydziestego stycznia. Jestem bardzo ciekawa, czym zaskoczy nas Tatsuki Fujimoto w dalszej części tej historii. W styczniu ma się też ukazać piąty tom serii Bless. Póki co wydawnictwo nie podało jednak dokładnego dnia premiery mangi. Wydawnictwo Kotori wyda w styczniu sześć tomów. dziesiątego stycznia premierę będzie mieć siódmy tom mangi Krew na szlaku. Do wydania pozostanie równo dziesięć tomów. W szóstym tomie mieliśmy plot twist, więc czeka nas kolejna porcja czytelniczych wrażeń. piętnastego stycznia premierę ma mieć jedenasty tom spośród czternastu Bezsenności po szkole. siedemnastego stycznia ma się pojawić drugi tom nowego tytułu spod szyldu Kotori, a mowa o Dead Sweeper. Jest to krótka seria, która zamknie się w pięciu tomach. czternastego stycznia premierę ma mieć nowość Midnight Rain. To jednotomowy dramat skierowany do miłośników mang yaoi. dwudziestego dziewiątego stycznia pojawi się dziewiętnasty tom serii Ku Twojej Wieczności. Seria liczy obecnie dwadzieścia trzy tomy i cały czas wychodzi. Kotori zamknie styczeń piątym tomem serii Skip and Loafer, która ma mieć premierę ostatniego dnia miesiąca. W wydaniu japońskim ukazało się do tej pory jedenaście tomów, seria jest kontynuowana. Czas na zapowiedzi od wydawnictwa Dango. dwudziestego stycznia premierę ma mieć Boys Love o tytule Shinjuku six nine Heaven. Jest to krótka, dwutomowa seria łącząca romans i okruchy życia. Bohaterem mangi jest Keita Kutani, dziennikarz zajmujący się reportażami dotyczącymi nocnego biznesu. Do pierwszego artykułu skupionego na mężczyznach wybiera Hiromu, czyli drugiego pana z okładki. Szczegółowy opis tej mangi znajdziecie w sklepie wydawnictwa Dango. trzydziestego stycznia będzie mieć premierę siódmy tom serii Służąca z piekła rodem. Tego samego dnia premierę ma mieć również dwunasty tom serii Kiedy Yakuza zostaje niańką. A w ostatnim dniu stycznia ma się ukazać Bukayasha. To jednotomówka Boys Love, która łączy w sobie komedię, dramat, tajemnicę i oczywiście romans. Bohaterem mangi jest Kai, prywatny detektyw, który w ramach nowego zlecenia ma odnaleźć zaginioną córkę klienta. Trop doprowadza go do popularnego hosta Luki. Zgadza się on pomóc w znalezieniu dziewczyny, ale pod jednym warunkiem. Kai ma spędzić z nim noc. Dango zapowiedziało też trzy nowe serie, które wejdą na rynek w tym roku. W kwietniu ma się pojawić jednotomówka Boys Love, Mój kochany król demonów. A w sierpniu kolejne dwa tytuły.
Duszek Miłości oraz shoujo Wiosenny Ogród. Wydawnictwo J P Fantastica podało terminy zamawiania preorderów na styczeń i luty. Chodzi oczywiście o terminy w przypadku mang wydawanych w twardych oprawach. Do dwudziestego stycznia można składać zamówienia na dziesiąty tom City Huntera, czwarty tom Dragon Balla oraz szósty, ostatni już tom Dryfującej Klasy. Natomiast do końca stycznia można zamawiać dziewiąty tom serii Urusei Yatsura, wydawanej w Polsce pod tytułem Ci kosmiczni natręci, ósmy tom Yu Yu Hakusho oraz szósty tom czwartego partu JoJo's Bizarre Adventure. W sklepie wydawnictwa pojawiły się też nowe preordery z dziesięcioprocentową zniżką, w tym na pierwsze trzy tomy Boruto to Blue Vortex. W styczniu i lutym wysyłane będą piąty tom Sailor Moon, trzeci tom Ataku Tytanów Before the Fall, siódmy tom serii Full Metal Alchemist Deluxe, piętnasty tom Ranmy jedna druga, jedenasty tom Kapitana Tsubasy, dziewięćdziesiąty drugi tom One Piece, drugi z trzech tomów Zatracenia. Premierę będzie mieć też nowość od wydawnictwa J P F, czyli Biomega. Z niecierpliwością czekam na pierwszy tom tej mangi. Studio J G wyda w styczniu dwadzieścia cztery tomy swoich serii, ale dwa z nich będą miały wydanie podwójne. trzynastego stycznia premiera ma mieć piąty tom serii Alice in Borderland. W tym miejscu dodam, że osoby, które zamówią tę mangę w prenumeracie, otrzymają limitowany dodatek. Tego dnia premierę będą mieć ponadto szesnasty tom Nie drocz się ze mną Nagatoro oraz dwunasty tom Łowców Dusz. dwudziestego stycznia premierę mają mieć tomy z kolejnych pięciu serii. Będą to siódmy tom Gachiakuty, jedenasty tom Kaiju number eight, piąty tom mangi Pani Dentystko nie tak blisko, trzydziesty drugi tom serii Seven Deadly Sins oraz osiemnasty tom Shaman Kinga. dwudziestego pierwszego stycznia ma się pojawić dwunasty tom serii Zew Nocy, a dzień później, dwudziestego drugiego stycznia, drugi tom jednej z festiwalowych nowości od wydawnictwa, czyli Donaty i Nadgryziony Księżyc. Tego dnia premierę ma mieć również drugi tom serii Ulotne Chwile Ichiki. dwudziestego czwartego stycznia czeka nas premiera kolejnych trzech tytułów. Będą to dwudziesty drugi tom serii Kaguya-sama Miłość to wojna, trzynasty tom Mojej Gwiazdy oraz czwarty tom serii Witch Watch. dwudziestego siódmego stycznia mają się pojawić kolejne tomy czterech serii, pięćdziesiąty już tom Fairy Tail, piętnasty tom sportówki Haikyuu, trzynasty tom Love of Kill oraz piąty tom serii Medalist. dwudziestego ósmego stycznia podwójną premierę ma mieć seria Projekt Cosplay, edycja specjalna poza dodatkiem dla prenumeratorów, który będzie dołączany także do standardowego wydania, będzie zawierała buklet. Tego dnia na rynku pojawi się też piąty tom serii Van Dance. Kolejna podwójna premiera będzie miała miejsce trzydziestego stycznia. Będzie to dziesiąty tom serii Frieren U kresu drogi. W edycji limitowanej do mangi dołączona będzie talia pięćdziesięciu czterech kart w ozdobnym pudełku oraz dodatek ze standardowej prenumeraty.
Tego samego dnia premierę mają mieć także trzy inne tytuły. Będzie to trzeci tom serii Oktaw, trzydziesty tom Jony w blasku świtu i siódmy tom serii Zakazane śledztwa Rona Kamonohashiego. Wydawnictwo Akuma jeszcze pod koniec grudnia zapowiedziało, że czeka ich remont biura, ogarnięcie większego magazynu i wyjazd służbowy do Japonii. Z tego względu na styczeń planowane jest jedynie uruchomienie przedpłat na tytuły, które będą dostępne jeszcze w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czas na wydawnictwo Tenko. Wciąż czekamy na podanie daty premiery pierwszego tomu serii Atelier dla wróżek. Niebawem ma się również ukazać drugi tom Mrocznych rozgrywek Adiunkta Tomury oraz trzeci tom Heroines Game. Jednak dokładne daty premier nie zostały jeszcze podane przez wydawnictwo. W Tenko pojawi się ponadto nowa seria o roboczym tytule Ostatnia podróż. Ostatnio zamieszczałam o niej materiał, znajdziecie go na kanale. Jest to sześciotomowa, zakończona już seria z podgatunku Iyashikei. Adresowana jest do odbiorców w wieku trzynaście plus, którzy lubią klimaty post-apo, sci-fi, okruchy życia i dramaty. Pierwszy tom serii ma mieć premierę w czerwcu tego roku, a kolejne będą się ukazywać w cyklu trzymiesięcznym. W wydawnictwie Hanami pojawił się już drugi tom serii Isak. Wydawnictwo wciąż czeka, aż dojedzie do nich dodruk drugiego tomu Monstera. W styczniu ma się też ukazać drugi z czterech tomów serii Oldboy. W Egmoncie nie pojawił się żaden nowy tytuł, ale jeśli planowaliście zakup mang spod szyldu tego wydawnictwa, to może jest to dobry moment. Mangowe tytuły dostępne w sklepie internetowym tego wydawnictwa zostały przecenione o trzydzieści procent. I jak Wam się podobają te zapowiedzi? Ja w tym miesiącu stawiam na pewno na Króla Jeleni, Solo Leveling, Zatracenie, Yu Yu Hakusho, Full Metal Alchemist, Dead Sweepera i Krew na szlaku.